Opowiemy historię pana Stanisława Korczaka, kawalera Medalu Niepodległości z mieczami z 1930 roku, odznaczonego również medalem Polska swemu obrońcy za wojnę 1918-1921. Rozmowy z potomkami pana Korczaka uświadomiły nam, że jego historia to też losy jego niezłomnej rodziny. Rodziny, która go ukształtowała i dzieliła z nim trud walki zbrojnej i pracy. Rodziny, którą sam założył i którą nagle, na rozkaz, musiał pozostawić. Rodziny długie lata naznaczonej piętnem Ostaszkowa, która kontynuowała jego walkę i pielęgnowała pamięć o nim.
11 czerwca 2013 roku miejscowa społeczność zorganizowała uroczyste odsłonięcie pamiątkowej tablicy, zapraszając rodzinę Stanisława Korczaka. Stanisław Korczak urodził się w Potoku Wielkim w powiecie janowskim 11 kwietnia 1896 roku. Był synem Jana Korczaka i Rozalii z domu Dyl. W 1906 po uzyskaniu pozwolenia od cara Mikołaja utworzono w Lublinie prywatną szkołę męską zwaną Szkołą Lubelską.
Znajduje się tutaj tablica upamiętniająca uczniów tej szkoły poległych w latach 1914-1920, na której wyryte jest nazwisko Józefa Korczaka, starszego z braci.
Stanisław rozpoczyna naukę w gimnazjum w 1910 roku. Jego brat Józef kontynuuje tu przygotowania do matury. Bracia uczęszczają na tajne zajęcia prowadzone w duchu narodowym. W konspiracji wstępują do drużyn skautowych. Jesienią 1914 roku 18-letni Stanisław wstępuje do 85. Wyborskiego Pułku Piechoty w Armii Carskiej.
Kiedy Stanisław Korczak dowiaduje się o powstaniu nowej organizacji POW, dezerteruje z rosyjskiego wojska.
W grudniu 1914 roku Józef Korczak zostaje członkiem oddziału lotnego POW. Do oddziału lotnego wstępuje też Stanisław. Zajmuje się działalnością kurierską i wywiadowczą. Przewozi materiały wybuchowe i bierze udział w akcjach dywersyjnych. W 1915 roku Józef zostaje dowódcą POW Siedlce, a Stanisław podobwodu POW Międzyrzec, Łosice i Mordy. Budują ruch niepodległościowy.
Obaj bracia, tak jak wielu peowiaków, wstępują do pierwszej brygady Legionów Polskich i wyruszają z nią na wschód. Stanisław zostaje przydzielony do pierwszego pułku ułanów pułkownika Beliny Prażmowskiego. Józef dostaje przydział do pierwszego pułku piechoty. Oba pułki ruszają na Polesie Wołyńskie. W czasie walk o przeprawy na rzece Stochod Stanisław zostaje ranny w nogę. Trafia do szpitala w Pradze czeskiej. W 1916 roku zostaje skierowany ponownie do służby w POW, obejmując stanowisko komendanta okręgu Puławy, a później Ostrów Lubelski.
Pan Stanisław Korczak jest wzorem do naśladowania dla harcerzy. Imponuje nam jego upór w dążeniu do celu, ciągłe doskonalenie się i kształtowanie charakteru. Ojczyzna przyznała ci wyjątkowe prawa. Tych praw nie nadużywaj, gdyż nie są one przywilejem, lecz obowiązkiem, który wypełniasz w służbie narodu. Pomóż temu, kto twojej pomocy potrzebuje. Bądź odważny, sumienny, ostrożny. Mów prawdę, gdyż kłamstwo jest tchórzostwem. Pamiętaj, że jesteś żołnierzem. Nie zaniedbuj ćwiczyć się w żołnierskiej sprawności i ucz się ciągle.
We wrześniu Stanisław Korczak zostaje zmobilizowany. 16 września po raz ostatni widzi się z rodziną. Staje do walki z wojskami sowieckimi, które wkraczają do Polski. Zostaje ujęty pod Tarnopolem i uwięziony w Ostaszkowie.
Gdzie są nasi stróże prawa, porządku i mienia? Coraz gęstszych okrywa całun zapomnienia. Miejsce kaźni ich nieznane. Poszli polscy policjanci na śmierć szeregami. Zatopiono ich w niesławie, rozstrzelano pamięć.
Znajdujemy się przed pomnikiem legionistów na cmentarzu przy ulicy Lipowej w Lublinie. To jest miejsce, do którego w pierwszej kolejności kieruje się rodzina w Dzień Wszystkich Świętych. Tablica, która znajduje się z boku tego pomnika, była regularnie niszczona przez służby PRL-owskie. Kolejnym miejscem upamiętniającym Stanisława Korczaka jest pomnik katyński na tym samym cmentarzu.